Jeśli ktoś obserwuje mój kanał już od paru lat, to mniej więcej dowie się, że ja zawsze czegoś tam nowego próbuję. A to się przeprowadzam do innego kraju, a to szukam nowej pracy i ciągle szukam tej drogi w życiu, co by tu zrobić, żeby się nie narobić, a zarobić. <laughs> Nie no dobra. Może żeby się trochę narobić, ale żeby nie musieć pracować dla kogoś i nie musieć od poniedziałku do piątku, od ósmej do szesnastej, dzień w dzień chodzić do tej samej roboty, wykonywać to samo zadanie przez trzydzieści czy czterdzieści czy nawet pięćdziesiąt lat czasem do emerytury, która i tak jest głodowa i tak, i tak życie przemija. Więc zawsze próbuję rozkminić, jakby, co by to zrobić. Tylko no, rzeczywistość jest taka, że i tak kończę w jakichś dziadowskich pracach i, i no, to głównie z lenistwa. Ale od paru miesięcy pracujemy z Amelie nad pewnym projektem, który właśnie się skończył i oby wypalił. Zaraz wam pokażę, co to jest dokładnie. E, więc pomysł powstał przez Amazona. Jest coś takiego jak Amazon F B A, czyli e, taka forma sprzedaży na Amazonie, że wy wysyłacie swój produkt do magazynów Amazona i oni zajmują się całą wysyłką, jak również kontaktem z klientem. Dlatego powstał w mojej głowie już dawno, dawno temu taki pomysł, kurde, fajnie było tak spróbować sprzedawać tam. Ale zawsze było coś innego do roboty, wiecie jak to jest. Człowiek myśli, że o, może by to zacząć, ale to nie jest takie łatwe, bo żeby sprzedawać na Amazonie, trzeba założyć firmę, żeby założyć firmę, trzeba też spełnić jakieś tam kryteria i to wszystko, wszystko ileś tam czasu trwa, trzeba być cierpliwym, a ja nie jestem cierpliwym człowiekiem. Ale w końcu wziąłem się, wzięliśmy się w sumie za siebie i wpadliśmy na pomysł konkretnego produktu, którego Amelie szukała już od jakiegoś czasu, a którego nie było nigdzie. Więc myśl-, pomyśleliśmy sobie, w sumie, skoro nigdzie tego nie ma, no to dlaczego by samemu tego nie stworzyć? No i stworzyliśmy. Ten oto produkt to jest taka oto magnetyczna tablica, którą można sobie umieścić na lodówce. I ta tablica, proszę Państwa, zawiera wszystkie informacje na temat zdrowej żywności i tego, jakie składniki odżywcze dane produkty zawierają. Na przykład tutaj mamy tłuszcze, proteiny, mamy witaminy wszystkie. Nawet potrudziliśmy się o to, żeby dodać każdą z witamin B jeden, B dwa, B trzy, B pięć i tak dalej. E, oddzielnie napisać, co one dają. Tutaj macie też opisy dokładnie tych witamin i jakie produkty mają ich najwięcej i przy okazji, które są też najzdrowsze. Do tego też mamy minerały. Ogólnie to jest wszystko to, czego potrzeba do zdrowej, zbalansowanej diety. Ogólnie to Amelie zawsze dbała o zdrową żywność i ona się zdrowo odżywiała. Ja to tam cokolwiek było w lodówce, to jadłem.
Niestety, właśnie skończyłem trzydzieści lat i od jakiegoś czasu nie jestem już w stanie jeść byle śmieci, bo naprawdę źle to na mnie działa. I siłą rzeczy sam musiałem się zainteresować zdrową żywnością, więc oboje zaczęliśmy się po prostu interesować tematem. Czytać, oglądać, analizować, co jest zdrowe, co daje najlepsze efekty. No i tak właśnie powstały, powstała ta nasza tablica. Więc zebraliśmy całą wiedzę dostępną w internecie, w książkach, przetworzyliśmy ją i umieściliśmy na tej oto tablicy. Tablica ma trzydzieści na czterdzieści centymetrów. Niestety my mamy zabudowaną lodówkę, więc nie można na nią magnesu przyczepić, ale można na przykład dwustronną taśmą to zrobić. A jeśli ktoś ma magnetyczną lodówkę, no to tak jak mamy boiler, to można zrobić coś takiego. O. Pyk, jest. <laughs> Więc można sobie to przymocować. Idziecie na zakupy, patrzycie, o, no dobra, czego by tu, jakich by tu produktów kupić, żeby sobie zrobić obiad, który zawiera każdą z poszczególnych części. No to biorę sobie tuńczyka z na przykład z szpinakiem, do tego słodkie ziemniaki czy ba- bataty i jakiegoś pomidora na to i tak dalej, i tak dalej. W ogóle zobaczcie, ile tego przyszło. Zamówiliśmy trzysta sztuk z Chin. Um, one przychodzą w takich właśnie opakowaniach jak to. Widzicie? Tutaj są te wszystkie kartony. Jeden już wysłaliśmy do Amazona, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Zaakceptowali, działa, więc już jest gotowe do sprzedaży. Link umieszczę w opisie pod filmem, więc jeśli Was to interesuje, to sobie możecie ją kupić. A jeśli nie, no to nie, to nie musicie <laughs> kupować. E, ale tak czy siak interesuje mnie Wasza opinia. Co myślicie o tym produkcie? Czy to ma sens bytu? Nie wiem, to jest nasza, nasz pierwszy raz. Czy to wypali? Nie wiem. Jak nie wypali, to mamy inne pomysły już w głowie. E, sądzę, że jest to rzecz użyteczna, szczególnie dla osób, które muszą pilnować swojej diety i ogólnie też chcą sprowadzić zdrowy tryb życia. Są tam opcje też wegetariańskie, wegańskie i mięsne, więc dla każdego w zasadzie jest ta tablica. Produkt dostępny jest w Wielkiej Brytanii teraz w Amazonie. Jeśli się nie mylę, to można go zamówić za granicą, ale wtedy przesyłka jest dodatkowo płatna i to idzie jakiś czas, więc jeśli naprawdę chcecie, to możecie, ale na to nie, nie namawiam, bo to będzie ponad, ponad dwadzieścia funtów wtedy wyjdzie. Jeśli chcecie kupić to w Wielkiej Brytanii, no to wyjdzie szesnaście funtów. Jeśli macie Amazon Prime, no to będzie jednodniowa dostawa i dostawa też jest za darmo, bo jest w, tej, w tym pakiecie Prime. A jeśli nie macie Prime, no to możecie za darmo go sobie na siedem dni włączyć. Ta tablica Jest w pełni zaprojektowana przeze mnie i przez Amelie. No, co myślicie po prostu? Co myślicie? Dajcie znać. I jeśli interesuje Was to dokładnie, jak wyglądał cały proces tego tworzenia, ile nas kosztowała, kosztował ten produkt, ile kosztowała dostawa, ile, jak się zakłada firmę w ogóle w Wielkiej Brytanii i co trzeba dokładnie zrobić, żeby też na tym Amazonie sprzedawać, dodatkowo ile wynoszą opłata Amazona, no to jeśli Was to interesuje, to dajcie znać, to też nagram kolejny film z detalami na temat całego procesu. Ale tak, dzisiaj pokrótce. Ogólnie bardzo dużo się dzieje ostatnio, dlatego też nie nagrywałem, nie mieliśmy czasu. Mimo że jest piękna pogoda na zewnątrz, spójrzcie. Niestety nie mamy czasu z tego korzystać, bo wyprowadzamy się z Wielkiej Brytanii do Francji, ale to, to, to oddzielny film na, na ten temat nagram. Więc jeśli dotarliście do tej części filmu, to macie unikatowe info z pierwszej ręki. No, więc bardzo dużo się będzie działo i dla osób, które nudzą się tylko kontentem z, ze Szkocji, no to będzie trochę odświeżające. Także to tyle. Link do, do tej tablicy macie w opisie. No i, i tak, i do zobaczenia. Buziaki, papa. Pa.